Cześć wszystkim. W sumie jestem przymulony. Never mind. Te pro będzie takie na luzie. W sumie to nie wiem, czy to jest pro. Po prostu tak to nagram, bo mi się chce. Moi drodzy, jestem sobie w pociągu. Mam pusty przedział. Proszę bardzo. Na legalu. Wyjebane. A co? No, tu nic nie zobaczycie. Temperatura. Oj, zgubiłem ostrość. O, jest. Mam temperaturę w końcu, bo wchodząc do przedziału miałem tutaj masakrycznie zimno. I były ze mną tutaj takie dwie dziewczyny. Postanowiły, że wyjdą, bo w sumie nie opłaca się tutaj siedzieć, jest za zimno. No i ogólnie chciałem powiedzieć wam o Gdańsku, bo w sumie byłem dzisiaj w Gdańsku. Fakt, że się z wami nie spotkałem, bo nie miałem za bardzo jak i maybe next time. Nie no, na pewno którymś razem jak będę w Gdańsku, to tam zrobimy spotkanie jakieś i coś się wymyśli fajnego na mieście. Ale pochodziłem trochę i nie wiem, pozwiedzałem w sumie, widziałem siedzibę piękną Amber Gold, która jest na sprzedaż. A powiem wam, że jeżeli chodzi o społeczność w Gdańsku, to jest coś na poziomie większych miast, no to wiadomo, czyli typu Poznań i tak dalej, chociaż w Wielkopolsce to wszystko wygląda inaczej i to jednak się odczuwa. A dziwi mnie fakt na przykład, że w Maku na dworcu, znaczy przy dworcu kolejowym nie ma toalety, no co jest bardzo dziwną rzeczą. Mniejsza o to. Brak toalety nie wiąże się z KFC za to, które znajduje się obok i jest swoistą konkurencją dla Maka. No i sądzę, że ludzie KFC w sumie odwiedzają w większości tylko dla właśnie kibla. Mimo że ten kibel jest mały i tak dalej, ale jest darmowy i jest fajnie, bo większy ruch był w, moi drodzy, Maku. No. Jeżeli chodzi o pociąg z Poznania do Gdańska, to ja zapłaciłem i z powrotem oczywiście z Gdańska do Poznania.
To zapłaciłem, czekajcie, 38 zł bodajże, coś takiego. Sama podróż, no oczywiście to jest telka, czyli tanie linie kolejowe. Sama podróż to jest około 4 godzin. Czekajcie, 4. Muszę policzyć. Z Poznania do Gdańska jechałem o godzinie 4:50, coś takiego. Byłem na miejscu o 8. No to jest, no mówię, coś koło 4 godzin. Niecałe 4 godziny chyba, coś w podobie. A ogólnie zajebiście się jedzie pospiesznym pociągiem na luzaku, wyjebane, można sobie pospać, tak jak ja teraz, tutaj wyjebane na wszystko. I tyle. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Jedyne co to większe miasto to są stopy i tyle. A później po stopach jedziecie dalej. Czyli tylko wyjebane na większe miasto. Ja nie umiem na przykład w pociągu spać, jak się zatrzyma. Nie wiem czemu. Ja zawsze jestem w takim półśnie. Nie wiem, co wam powiedzieć wam. Pokażę wam, może coś będziecie widzieli. A coś widać. Hell yeah. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem teraz. A jest godzina, moi drodzy. Jest ta godzina. 20:32. Czekajcie. O, tu jakieś miasto, kurczę. A zobaczymy, co to jest. Bydgoszcz. Wow. Duże miasto. Będzie przerwa. Dobra, ludziki, to nie zabieram wam czasu, sam jadę. Dalej wracam do Poznania. Trzymajcie się.